Czołem, z tej strony Futrzaczek. Oto metronom cyfrowy. Zawiera wyświetlacz, mikrokontroler, przyciski, głośniczek, zasilanie i trochę tam pierdów. Oto jak działa. Na wyświetlaczu pokazuje się zadana wartość BPM, czyli tak zwanych uderzeń na minutę. Głośniczek jest synchronizowany z diodą. Posiada też wyjście słuchawkowe. Można tę wartość zwiększać bądź zmniejszać w zakresie od 30 do 250. Bach, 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 kręcimy, kręcimy, kręcimy. No, niebawem powinien się przekręcić. Obach mamy. Dotarł do początku. Natomiast tym przyciskiem można zmieniać dźwięki. Trochę przyspieszę. Bach. Układ zapamiętuje nastawy po odłączeniu zasilania. Proszę bardzo, wyłączyliśmy. Ponownie włączymy. Po uruchomieniu pokazuje nastawioną wartość BPM i po chwili przystępuje do pracy. To by było na tyle. Miłego dnia. Futrzaczek.